Kolejną kategorią jest dla dolnośląskiej firmy najlepiej współpracującej ze społecznością lokalną. Poproszę prezentację multimedialną.
Dla dolnośląskiej firmy najlepiej współpracującej ze społecznością lokalną Zamek Topacz, Dorota Michalak-Kurzewska, Tomasz Kurzewski. Dorota Michalak-Kurzewska i Tomasz Kurzewski to dolnośląscy przedsiębiorcy, lokalni patrioci i filantropi. Razem stworzyli ATM Grupę SA, największą firmę producencką filmowo-telewizyjną w Polsce. Jedną ze swoich życiowych misji uczynili podniesienie z ruin zamku Topacz, który nie tylko stał się perłą w koronie ich działalności biznesowej, ale także otwartym dla lokalnej społeczności pięknym parkiem, miejscem wypoczynku i relaksu.
Zapraszam na scenę wręczających nagrodę dla dolnośląskiej firmy najlepiej współpracującej ze społecznością lokalną pana Piotra Kopcia, wójta gminy Kobierzyce, gospodarza dzisiejszej gali, pana Adama Biska, członka kapituły Dolnośląskiego Klucza Sukcesu, pana Ryszarda Pacholika, wieloletniego wójta gminy Kobierzyce w poprzednich kadencjach, obecnie członka zarządu powiatu wrocławskiego. I zapraszam na scenę panią Dorotę Michalak-Kurzewską i pana Tomasza Kurzewskiego.
Szanowni Państwo, szanowna kapituło, bardzo dziękujemy za to wyróżnienie. Naprawdę jesteśmy bardzo z niego dumni. Chciałem powiedzieć, że zawsze są ci publiczni bohaterowie sukcesów. My jesteśmy tutaj wyróżnieni, chociaż chciałem powiedzieć wyraźnie, że wkład w te przedsięwzięcie mojej małżonki jest wielokrotnie większe niż moje, ale ja się mogę tak trochę ogrzać PR-owsko przy ciężkiej pracy mojej małżonki. Ale chciałem powiedzieć jeszcze o takich cichych bohaterach, którzy są w drugim szeregu. Mianowicie bardzo chciałem podziękować moim rodzicom i rodzicom małżonki mojej, którzy Jak byliśmy dziećmi, wozili nas po Dolnym Śląsku. Każdą niedzielę jeździliśmy na wycieczkę, odwiedzaliśmy zamki i pałace i zaszczepili u nas nie tylko miłość do zabytków, ale również wartości, które mam nadzieję, że dzisiaj wykiełkowały i przyniosły ten efekt. Przedstawicielem tego grona jest mój dzisiaj obecny mój tata. Przy okazji ma dzisiaj 84. urodziny. Bardzo tato dziękuję. Więc dziękuję Państwu jeszcze raz.
Drodzy Państwo, pozwólcie, że powiem parę słów, bo tak naprawdę żyłem Topaczem od samego początku. Kiedy obejmowałem urząd, to był 2001 rok. Pamiętam, jak przyjechałem tam pierwszy raz w to miejsce, to tak myślę sobie, co z tego będzie? To były ruiny niezagospodarowane i dwoje młodych ludzi wzięło się za ten wielki biznes. I tak naprawdę za to wszystko, co zrobili, to się należy ten duży klucz sukcesu. 130 kg, myślę, że udźwigną to, bo znając Państwa zapał, zaangażowanie i to, co zrobili, to taki klucz im się należy. Moi drodzy, jestem dumny z tego, że żyłem tym sukcesem waszym, bo to jest też mój sukces, bo dzisiaj Topacz to jest wizytówka gminy. Tak naprawdę dzisiaj być w Topaczu to jest wielki zaszczyt. Także gratuluję tego, co stworzyliście. Stworzyliście oczywiście piękne studio również, gdzie kręcone były i są i pewnie będą jeszcze najlepsze polskie filmy. Za to wszystko gratuluję wam jeszcze raz i dziękuję bardzo, bardzo, bardzo.
To nie mogę się oprzeć i nie dodać tego, że nasze powodzenie i takie płynne działanie jest efektem bardzo przyjaznego środowiska, jakie stworzyła gmina Kobierzyce. I nie bez powodu tutaj nie tylko my, ale wiele dużych przedsiębiorstw działa z sukcesem. Także bardzo dziękujemy.
Zapraszamy do zdjęcia. A jeszcze tutaj.
Szanowni Państwo, ekonomia, sztuka, wytrwałość równa się klucz sukcesu. To mówi przedsiębiorca o 48-letnim stażu z różnymi wynikami.
Zdjęcie niech pan dostanie, bo...